Takie heks do kupienia tylko na Onion Market AU.
Okay? Huh. Okay.
Musiałem parę razy umrzeć, by nauczyć się, jak żyć. Kiedyś zrobiłem dwie stówy i myślałem, że to zysk. Cześć, twój ziomal to cymbał, można zagrać na nim beat. Nie masz dwóch koła na koncie, dlaczego piszesz o feat? Ja to chodnikowy wilk, chciałbym stąd pozdrowić Bisza. Zasada jest taka, kiedy mówię kurwy cisza. Zamknij pizdę. Szybki sos i zaraz znikam, ona ujebana prochem, dla mnie nagie fotki cyka. Ja koło chuja lata, co jakiś debil napisał. Chodzę i wydaję siano, on się chowa po piwnicach. Znowu wchodzisz mi pod nogi, zdeptam cię, zostaniesz plamą. Pierdolą, że zmienią scenę, każdy robi to tak samo. Label obiecał ci złoto, ale cię zwolnił jak tramadol. Moje flow lata w diamencie, jak twoje się czołga nago. Ziomal skroił cię na paczce,
Frosty, a lubisz mieć kasację na głowie?
Nie.
Nie? A dobra, na pewno nie?
Nie.
Robię traki jak na taśmie, ona łyka wszystko, dławi się i kaszle.
Czekaj.
Niby jesteś hustler, nawet
Ale jak coś, to ja latam na Lagicie, także no ja to nic nie robię. To nie ja wam raspiłem jak coś.
Mama, twój horyzont kończy się na klatce. Mam ogromną prośbę, utkaj pizdę, zanim mówić zaczniesz. Rówieśniczki mnie nie lubią, no to wziąłem małolatkę. Mój chłopak po filozofii, po siano Musiałem parę razy umrzeć, by nauczyć się, jak żyć.
No, coś nie wyszło?
Kiedyś zrobiłem dwie stówy i myślałem, że to zysk. Cześć, twój ziomal to cymbał, można zagrać na nim beat. Nie masz dwóch koła na koncie, dlaczego piszesz o feat? Ja to chodnikowy wilk, chciałbym stąd pozdrowić Bisza. Zasada jest taka,